Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, no a to jest Minecraft na modach FuterCav Survival. Już chyba 29 odcinek? Co ja zrobiłem? <laughs> Czekajcie, o już. Tak, 29 odcinek, tak mi się wydaje. I tak wróciłem na to miejsce zbrodni, gdzie mnie w poprzednim odcinku zabili, ale już nie wiem, gdzie to było. Wydaje mi się, że tu właśnie, tu. Tutaj to było, tak? No i odzyskałem itemki, więc jest spoko. I tak, tutaj gdzieś jest to miejsce zbrodni, o tutaj. Jeszcze ty zostałeś w spawnerze, kurde. W ogóle ja się dziwię, jaki to był zombie, że mnie zabił. Naprawdę. To było dziwne. I ogółem tutaj znalazłem jakieś niebieskie drzewo. Fajnie byłoby je ściąć. I w ogóle to mam takiego skina, tak, taki stary, kiedyś sobie z niego korzystałem. Więc powróciłem do niego. Czekajcie, to drzewo jest... What? Serio nie wypada? A, lag tylko był. O. Już myślałem, że coś się zbagowało. Już miałem tak się wściec i takie... O, zbagowały się modyfikacje. Trzeba od nowa. Dobra. Ciekawe, jakie to drewno jest. Mam sadzonkę. Blueberry. Prawie jak ten. Blueberry to się nazywało... O, kurde. Teraz sobie chyba nie przypomnę. No, come on. Może mi się przypomni. Blueberry też mi się wydaje. Nazywała się taka miejscowość w... Tam, no wiecie, takie miasteczko, że tak powiem, w serialu pewnym. Kto zgadnie, to bał mnie ciacho. No dobra. Blueberry? Nie, czekajcie. W serialu o zombiakach. O, tak powiem. Czekajcie, nie, jak to się nazywało. No Blueberry mi się wydaje. Nie! Czekajcie. Dobra, nie będę się tutaj rozdrabniać. Dobra, wróciłem na to miejsce. I mam troszeczkę syf w ekwipunku. A, jest kilo, okej. Tutaj mamy kolejny ten. Kolejny Battle Tower. <laughs> I tu chyba zabiłem... O, tam jakiś pająk specjalny. Tu chyba zabiłem tego, mi się coś zdaje. A nie. Nie, on jest specjalny. Ja się z nim nie biję. On jest specjalny, nie. I wiecie, co tu znalazłem? To! To znalazłem! Nie wiem, co to jest, ale to znalazłem. <laughs> Jakaś wioska. Patrzcie, w ogóle takie wielkie super drzewo tu zrobili. Tam chyba jest domek na drzewie. I Battle Tower. Kurde, ludzie, jaki ja jestem normalnie... Masakra, co tu znalazłem. Dobra, odwiedźmy ich. Co to jest? Jakaś ruina. Ruiny mnie nie obchodzą. Villagerów słyszę. Jaka magia. W ogóle, co to jest? Co to jest za ruda? Co to jest za ruda?
Co z tego można robić? Co z tego można? <gasps> Nie. A co my mamy tutaj? Chleb. No, no thanks. Kurde, ludzie, tutaj jest masakra. Co tu się dzieje? A co to jest? LOL! LOL! LOL, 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 LOL. Jaki miecz? Wow! Wow! Nie! No way! Czekajcie, muszę zabić krowę, bo potrzebuję skóry, żeby sobie zrobić backpacka. Backpack. Back, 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 back. Prawie jak ten, jakbym był kurczakiem, tak back, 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 back. O, jest. No. To mi nie dało tej skóry. What? Jakiś domek w ogóle, Forever Alone tu mieszkają. Hello. A, tu nikt nie mieszka. Pff. Czekajcie, no krowa by się przydała. W ogóle tutaj znalazłem studnię. To jest kolejna podejrzana rzecz. Ale zostawmy ją. Czekajcie, tam też coś znalazłem. Nie, ja nie wiem, co tu się dzieje, ludzie. O, najpierw idźmy tam, najpierw idźmy tam. Może znajdę po drodze jakąś krówkę. Krówki, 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 krówki. W ogóle co tu się dzieje? Tyle dungeonów, ja nie mogę. Jak ja dawno czegoś takiego... Co to za kupa? A. Dawno czegoś takiego nie przeżywałem, takiej przygody. Ludzie, to jest świetne. Czekajcie, muzyka z Minecrafta. Won! Won! To jakieś shity. O, co tam jest? Dobra. Kurczę, tu też sobie dam. Zwiedzić. Wykrzyknik. To jest Wow! <laughs> What the? Co się ze mną stało? Tam to jest priorytet. Priorytet. Dobra, no krówki. Czemu jesteście takie złe? Tutaj w ogóle kuźnia, what? Czemu ta wioska jest jakaś dziwna? One się tak dziwnie generują, te wioski. Siemanko. Serio? Ale shit. Ale shit mi tu dali. Ale shit. To drewno sobie mogę w każdym bądź razie zrobić. Łopaty. Łopaty nie są mi aż tyle potrzebne. Ich. Miecze też nie za bardzo. Okej, od razu się... O, to też mam. No dobra. 27 diaksów w ogóle, ludzie. Co to za kupa? Nie chcę szrubs. Szrubs! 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 Szrubs.
Ej, co się tu stało? Nie, pali się, pali się wszystko, what the? A trudno. O, sztabka żelaza. No co tam się będę martwił? W ogóle to skrzynie wszystkie widać. What? Cobblestone, no świetnie. Drewno, no świetnie. Ale wy biedni jesteście, tak czasami tak patrzę. Lol, a to jest lawa, no świetne. Świetne miejsce, villagerzy, żeby sobie zrobić domek, no pewnie, no. No pewnie. A tak to poza tym, jeny to drzewo, ludzie, jakie one słodkie, sexy. No co? <laughs> A tak na serio to ono jest super. To jest takie wielkie. W ogóle tu żwir jest, what? Chyba na drzewie się zrobił jakiś domek, mi się zdaje. Czekajcie, ja bym chciał dostać sadzonkę. Ja chcę sadzonkę dostać tego drzewa. Saplingi, saplingi. Saplings, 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 saplings. Chodźcie tu, saplings. No ej, no. Sadzonki. Ah. Czy z tego w ogóle wypada sadzonki? Wypadają z tego sadzonki? Powiedzcie mi. Ale ja to muszę mieć. To jest takie fajne. Jest! Serio? 7? 17? Jeszcze więcej, to 49. What? Ale ja chcę takie drzewo. Nie, no kurde. Ja chcę takie drzewo, co tu mamy? Hello! Ja muszę mieć takie drzewo. W domku. Kurde, 7 na 7. W ogóle, what the? Co tu się dzieje? Zrobię sobie takiego pięknego screena. Wow. Jakie to jest super, ej. Dobra, tutaj mamy... Co my tu mamy? Co z tego? Jakieś jagnesy, tutaj jakieś topazy, topazy... Nie, nie. Nie, nie, nie. To jest fajne. To jest fajne, to jest fajne. Siekierka? Nie wiem, zobaczmy te buty. Słabe. A te buty? O, o! Feather falling? I co? Speed? Wii. Te buty to są już, powiem wam, tu nie ma przelewek. What? Green apple. Ja to zjem. Hom nom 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 nom. Wow. Tam ktoś ginie, niech ginie. Niech ginie.
Dobra, ja wolę diaksowe spodenki. Co by tu baby? Jagnis, więcej jagnisu. Grenium helmet. Helmet, budki, iron, coś tam, cytrynka, nie chcę tego. To potem, to potem. Come on. Ludzie, co tu się dzieje? Inwazja zombie, ej nie. Kurde. Co ty chcesz od mojego zioma? Ej, ej, szkielety wredne. Moci przesrane. No, no, no. Dobrze, dobrze, dobrze bronisz, dobrze bronisz. Kogo tam masz jeszcze? Chodź tu, chodź tu na klepę. Gdzie się chowasz? W ogóle dziury mają w murze. Geniuszki. Ej, lol? <laughs> Śmieszne. Tam jest bedrock. Nie zdawało mi się. Tak. What? Co tu się dzieje, ludzie? W ogóle farma. <laughs> A, pewno śmieszne. Tu mamy 8, 8, ja to muszę mieć. Won. Won, ty nie jesteś. A ty masz 9, kurde. O, ty gnoju! Ła, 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 ten mnie bije. Myślał, że ja jestem zły. Nie, nie. Chodź, chodź, chodź tu. Chodź tu. Moja motyka! Ło. Dobra, uciekam stąd. O. Wiecie co, ja bym się na sam początek pozbył tego battle kopy. Ten łuk mi już nie jest potrzebny, ja w końcu nie mam przecież... Nie mam już w końcu... Strzału, tak. Aha, dzień dobry. No ty śmieciu głupi! Oj, masz klepę, masz klepę, frajerze. Masz klepę. Macie klepę wszyscy. Macie klepę, głupki. O, złoto mi się spaliło. Jak mi się diaksy spaliły, to macie... Nie, nie, już macie pograne. Gdzie jest ten golem? Gdzie jest ten shit? Gdzie jest ten głupi golem? Gdzie on jest? Dawać mi go. Dawać mi go na solo. Gdzie on jest? Ta wieża się sama... Aha. Brawo dla golema. Spadł i się zabił. Genius. Okej, okej. Nic nie muszę robić. Co to ma być? Źródełko jakieś? Ty mały kibolu jeden, no. Zostaw ich. O wy co? Wy co, cwaniaki? Aha. To nie ja, to nie ja, to nie ja. Gincie, zombijaki wredne. Dobra, ja... <laughs> Rany, jakie pobojowisko. <laughs> Widać, że to Ferytus był. Dobra, ja chcę zdobyć to drzewko. Nie ma bata.
W ogóle zjadłem... Wow, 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 dwa naraz. 49 sadzonek. 5 lat później. Czym się szybciej niszczy oprócz nożyczek? Może mieczem? No mieczem trochę się szybciej niszczy, ale czy on się zużywa? 100, 1256. Czekajcie, zaraz sprawdzimy. Tak, wolę nie marnować miecza. No sorry, ale szkoda miecza trochę, szkoda. Dobra. W ogóle tak cieszę się, dziękuję wam za te łapeczki, fapeczki, hu, hu, hu. Tyle ich dajecie, no i w ogóle to podoba mi się, że chodzę po dungeonach, także teraz macie przygody niezłe, ludzie. Niezłe, niezłe. Możecie napisać, bo po oglądnięciu poprzedniego odcinka na końcu był ciąg dalszy. Możecie napisać, czy spodziewaliście się, czy znajdę itemki, czy co? Co się spodziewaliście? Czy itemki znikną, czy może coś? Ciekawe, co wyście o jakieś plany tu knuli w ogóle. Jakieś możliwości, wiecie. Kurde, to drzewo 5 lat będzie się rozwalało. Kurde. O. Czy ono jest takie duże? <laughs> Myślałem przez sekundę, że ja to zetnę. Czekajcie, ciekawe, czy to działa. Nie, nie działa. Wątpię, żeby działało. Uwaga! Nie. W ogóle co to jest to w środku? Jakieś jądro? Dobra. O, ludzie. Ja chcę mieć takie drzewo. To by było świetne. Mamy 4, 5, wow. Rekord po prostu. No. O, 6. Wow, rewelacji nie ma. Ach. No, come on. Come on, come on. No, dawaj, dawaj. 7, mamy jeszcze 7 razy więcej, jeszcze 7 razy tyle. No. Świetnie. O. No wypadaj, sadzonko. No sadzonko, dawaj, wpadaj mi tu, kurde, bo cię zaraz zniszczę tu, kurde. Ech. Ile jeszcze tego rozwalamy? O, 8, wow, 9, rewelacja, kurde. Ja cię nie pogadam. Wow, 10, no świetnie. Jeszcze 30, o, jeszcze 38, wow. Jeszcze tylko 38. Many months later. What?
Speedosława mam. Założę sobie jeszcze botki. I hełmik. Mam resistance. Fajnie. A co hełmik daje? Respiration. Kurczę, widzę, że tu fajnie nawet. Fajnie, resistance'a mam. Kurczę, tylko ten speed tutaj to zasłania śmierci. <laughs> Świetnie, co ja zrobiłem. Dzień wstaje, a ja nadal zdobywam te głupie sadzonki. Ale serio 7 na 7? <laughs> Why? Oh, już dwie siódemki mam ze sobą. Tylko dwie siódemki. Jeszcze 5. Mnie zastanawia, czy to rośnie też takie, wiecie, takie małe. Może teraz nastąpi rewolucja i się dowiem coś, no, wiecie, że jednak rośnie małe. Też małych. Dobra, ej, tu jest jakiś szkieleton, który chce zostać zabity. Na pewno się taki znajdzie. Tutaj na przykład. Ho! A to jest golem. Uuu, ej. Ej. Książeczki. Cześć. Czy tak na mnie patrzysz? Boję się ciebie. Odejdź. Ale to jest fajne. Te książki bym sobie pozdobywał, ale nie mogę. W ogóle te już tutaj buty. To buty sobie zostały, buty są dobre. W ogóle tyle itemków cennych, nie wiadomo co zostawić, a co wziąć. Nie? Masakra, masakra. Ale ja zbieram te książki, bo wiecie. Bo nie wiecie, znaczy się, bo po prostu skóra cenna jest.
Okej, już jestem. Patrzcie, co tu się stało. Tak. To drzewo spłonęło. <laughs> O rany. Tak na poważnie, ludzie, to to drzewo spłonęło. Ale ja mam 49 sadzonek, więc uda mi się odratować przyrodę i stworzę takie drzewko u siebie. Tak, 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 tak. Teraz tak naparzam śmiesznie w myszkę. Wiecie, jak to drzewo spłonęło? Ogółem nie nagrywałem dosyć długo. To było po prostu z powodu tego, iż był Sylwester, byli u mnie koledzy i nie miałem jak nagrywać. I tak, z tego Battle Towera bodajże, boss, ja uciekając od bossa, schowałem się gdzieś tam w cave'ie. Boss strzelił w powietrze i trafiło to w drzewo, które się zaczęło palić. Tak, ono teraz ginie, ale mam 49 sadzonek. Jeśli nie pamiętacie, to po prostu to trzeba posadzić 7 na 7. Okej. I już zdobyłem te sadzonki. Możemy w sumie już iść. Wracamy do domku. Troszeczkę to zajmie, więc ja to jakoś przyspieszę.
I przy okazji jeszcze pozdobywam sobie Battle Tower jakieś. Nie wiem, co wy na to, ale ja sobie pozdobywam i to będzie na przyspieszeniu, więc okej. Dobrze, już jestem, jako iż już jestem niedaleko domku, już widać już moje struktury i tak dalej. Już, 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 za dużo mówię, już. I tak, chciałbym was zaprosić na mojego Aska. Doszły pewnie was już słuchy, że jest nowy Ask. Tam jest bodajże, czekajcie, czekajcie, jakoś się to tak nazywało, Ask coś tam, czekajcie. Teraz to sprawdzę. Ask Space, tak. Więc zapraszam was na tego Aska. Możecie mi zadawać pytania i będzie spoko, ponieważ ja bym takie Q&A tam robił. Więc dobra, jesteśmy już w domku, jest kopalnia, jest wszystko, jest nawet moja emotikona, tak, postanowiłem sobie zrobić emotikonę. Nie wiem, czy ją widzieliście, czy nie, a czy tak, czy nie, ale dobra, nieważne. Okej, jesteśmy już w domku i drzewko, zastanawiałem się szczerze, gdzie je posadzić, ale możemy je tutaj posadzić, tak. Tylko potrzebujemy platformę 7 na 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jakoś tak. Potrzebujemy dirta. Właśnie dirt. A dirta to mamy dużo. Więc tutaj powstanie drzewko i ja się na tym drzewku wybuduję. Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No to tutaj tylko wystarczy.
Tutaj to już skopiemy. Po prostu dlatego, iż... Raz, dwa, trzy. Żeby mi się tu moby nie włamywały na tą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Oj. Flower Child? What? Przecież zdobywałem tyle razy kwiatki, że... What? Dobra, tu jeszcze? Tu się włamią moby? Nie. Okej, rozsadzamy to. Rozsadzamy to. O, mam nadzieję, że mi starczy tych sadzonek. Chyba tak. I tutaj powinno się zrodzić takie wielkie drzewo. Wow. Tutaj będzie takie fajne drzewko. I to zabiera chyba pełno dni, żeby to urosło. Ale weźmiemy sobie kączkę mostną. I to sobie zrobimy w ten sposób. Może szybciej urośnie. Powinno styknąć tylko tych kości, tej mączki. Ła! Ła! What the? What? What? Serio? What? Ej! Naprawdę? Czy wystarczyło jedną sadzonkę? O... Naprawdę? Jedną sadzonkę wystarczyło? Ej, to jest cheaterskie. Oni mnie oszukali. Czuję się oszukany. <laughs> What? Ja sobie takich drzew mogę pełno zrobić. W takim razie. Wow, ej, ale to jest ładne. Wow, takie drzewo zawitało u mnie. No kurczę. Ja sobie to myślę, że na jakimś livestreamie gospodaruję. Już nawet mam pomysł. Ale jeszcze sprawdzimy, zanim zakończę odcinek, czy można po prostu sobie to tak posadzić. Wow, no właśnie, da się. Ale to jest... O, ale mnie strollowali. O rany, ale mnie strollowali. No, co jest, ej. To ten kwiatek taki dziwny. Kurczę, ale mnie strollowali. Kolejne drzewo tu powstało. Ale fajnie. Ui, tutaj takie... Wow, mam pomysł już. Ale to później. I na koniec w sumie odcinka muzyka z Minecrafta. Ja jeszcze tu posadzę nowe drzewko. Tak, udało mi się zdobyć sadzonkę nowego drzewa. Jeszcze kolejną. Tutaj jakieś... O, jakieś takie czerwone, tam brązowe. Co to w ogóle jest? Uber Autumn, czyli jakieś wiosenne.
O, urosło. I tak, zapraszam was bardzo serdecznie na mojego Aska, więc tam możecie zadawać pytania odnośnie serii i YouTube'a i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Będę na to wszystko odpowiadał. Więc dobra. Kurczę, coś tu nie chce rosnąć. Pewnie to trzeba postawić. What creepery? Ile creeperów? What? Ej, nie, ja nie chcę z nimi walczyć tak. Dobra, zginął. Dobra, zginął. What? Dobra, zabiłem. Kurde, no. Musiałeś. Ty też gin, kurde. No nie, serio. O, wybaczcie, że za takie skupienie, bo tak, wiem, że tak cicho się nie odzywam często. Znaczy często, no nie odzywam się czasami, jak po prostu się skupiam, wybaczcie. No dobra. I tak, myślę, że ten odcinek był taki, no dosyć średniawy mi wyszedł, bo wiem, że w pewnych momentach nie odzywałem się. No ale trudno już. Może teraz o, świetnie. Urosło. Takie wielkie drzewo, no co tam. Wiecie co, teraz mam już zalesiony ten teren, ale dobra, ja się z wami żegnam. Tak, jeszcze mam nowego skina, ale to... Tak, znaczy nowego skina, no przerobiłem go. No ale dobra, to by było na tyle. W następnych odcinkach jakoś pokażę wam zmiany, bo chcę między odcinkami sam już porobić troszeczkę i potem wam to wszystko pokazać, ponieważ nie chcę was zbytnio zanudzać. Robiliśmy przerwę sobie od codziennego życia na futerkowym survivalu i poszliśmy sobie troszeczkę na dungeony. Teraz znowu powróciliśmy i ja będę sobie trochę budował i będę wam to wszystko prezentował w kolejnych odcinkach. Więc dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, na razie. Myślę, że odcinek się spodobał. Zostawcie tego lajka i zapraszam na mojego aska nowego. Cześć!